I said freeze!
Powiedziałem stój. Głuchy jesteś? Kurwa, żuka mi zajebali. Ze stodoły.
Shit.
Przejebane.
Is everything okay?
There was a hostile local. I had no choice but to neutralize him. There are still others surrounding the area.
Get out of there and head toward the village. Take whatever measures necessary to save the subject.
Understood.
Tak, zajeb wszystkich, kurwa. Zrównaj ziemią.
¡Un forastero!
To nie zombie. Nie, kurwa, jakaś inna dziwka. Jakiś bigosik. Nie, Ashley tylko wyruchali, to ze szczegółu. Dobra. Jak to się kurwa cofało? Znaczy, dobra, nieważne. To co, skaczemy?
¡Os voy a romper a pedazos!
Spierdalajcie ode mnie. Leszcze głupie. Nie mam czasu z wami się bawić.
Te voy a hacer picadillo. ¡Sos cerdo! ¡Cógelo!
Idą? Czy nie idą? Wow. No. Dawaj. Ho! Jak mi na początek nawet idzie jakoś. Ale to długo nie potrwa. Więc się nie zdziwcie. Kurwa, jak się przeładowuje. O, pięknie, ładnie, dobra. Trochę musiałem potrenować. Dlatego mi w miarę idzie. Dobra. Dobra. Cyk. Granacik się przyda. O, Reksio, a co ty tutaj robisz? Kurwa, mówiłem, wracaj stodoły pilnować. Albo chlewo. Chlewa, no. Tutaj mamy TTT pojebane. Pułapki. Można je albo szczelić, albo nożem. Polecam się najlepiej w to wpierdolić. Wtedy czuć, że się... O, tutaj jest C4 zdaje się, czy jakieś inne gówno.
¡Un forastero!
Ładunek. Chodź przy dupasie. Goń mnie, wieśniaku. Hu, hu. Chodź, kurwa. Zobaczymy, czy jesteś inteligentny. Zobaczymy, czy masz więcej rozumu ode mnie. A.
Ale idiota. No dobra. Trzeba zapierdalać, co tu pisze? Pueblo? Co kurwa? Pueblo. Co to kurwa ma znaczyć? Nie wiem, na trzeźwo. Nie wiem, dobra, mniejsza z tym. Idziemy dalej. <clears throat> Widzę fajną chatkę. Ciekawie się zapowiada. Wow! Co ty tutaj robisz? Moja była? Wow. Widłami się bawiła.
¡Os voy a romper a pedazos!
No trudno. Spierdalaj. O! Tak. Żyjesz? Kurwa. Dobra, zdechłeś. Wypadnie coś z ciebie? Nie zaszkodzi.
¡Avisad a los demás!
Nie da się ich zabić chyba. Trudno. Potem głaz zrzucą, zdaje się. O kurwa. Wow. Ale się wystraszyłem. Hop, hop. Głupi idiota. Otwórzmy wrota. Chociaż nie ma tej jebanej animacji drzwi. Więc będzie bez problemu. Co tam się stało? SMS przyszedł.
Leon, how you holding up?
Bad question, Hunnigan.
Sorry to hear that. I'm sending you a playing manual. Hope you find it useful.
I'll take a look at it, thanks.
Dobra. Obrobisz mi kiedy pałkę. Dzisiaj nie ma czasu. <clears throat> Dobra. Instrukcja jakaś obsługi. Dla zielonych. A ja jestem półzielony, więc tam jakoś sobie radę. Popatrzymy, co? Można popatrzeć w sumie. Poszpiegujemy buraków trochę. Wow! Ale go urządzili. Jak widać, szykuje gnój, czy tam siano, czy inne gówno. Jaka piękna kobieta. Marzenie każdego mężczyzny. Fajna kurka. Weź wystraj jajo. Jajko wystraj. A ten co, w koło popierdala, tak? Z tą staczką? Taczka i Antoni. Ja pierdolę. Dobra. Trzeba powolutku i po cichutku. Idziemy. Jakby nikt nas nie zauważył. Jakby nas tutaj w ogóle nie było. Tak się staramy zachować. No super, kurwa. Mamy przejebane. O!
Dobra, kurwa. Żarty się chyba zaczynają, o tu zamknięte, kurwa. Którędy mam iść? Schowajmy się za krówką. Krówka nas na pewno obroni. O, a może nie? Oj, cześć, co tam, rolnik? Macie może jakieś miejsce w chacie? Oj, czarno to widzę. Czarno to widzę. Wow, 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 nie, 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 z widłami nie, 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 nie chcę z widłów dostać. Widłami czy tam? Z widłów, z widłów, nie z widłami. Dobra, jeden chuj. O! Granat? Kurwa, weź granat. Rozjebią zaraz to. Wow, wow, wow. Tutaj mamy dobrą miejscówę w sumie. Ale nie uciekniemy z niej. Hu, hu. Amunicja do shotguna. No to co? Pomożemy im? O, biedactwo. Ile amunicji w ogóle? A. Ujdzie. No dawaj, dawaj. Niech się wszyscy zbiorą z mapy. Wtedy jak pierdolne granata załóżmy. Jezu, co za zajoby. No chodź tam, chodź ta, dobra. Wow, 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 żartowałem ja. Ja kurwa żartowałem, żartowałem. To tylko brudne łóżko. O, brudne, to się spuści nieźle. Wow! Wow, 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 mamy przejebane! Mamy przejebane. Może się jakoś uratujemy stąd. Jakoś z tej sytuacji beznadziejnej. No chodźcie kurwa, wstawać kurwa. Druga runda dopiero się zapowiada. O kurwa! Wow! To jest kurwy synie głupi. Ja się tak z wami nie bawię. Pierdol. Ha ha ha. O kurwa. Nie za dużo was biegnie? Oho, ho, stękaj kurwa, stękaj. Dopóki jeszcze możesz. Dobra, czekamy tu na nich. Nie wiem, czy to najlepszy pomysł. <clears throat> Hop. I w pizdę. Może tutaj będę stał teraz? Wow. Wow! Wow! Zaczyna się ciekawie za bardzo robić. Basta, basta, kurwa, basta. Basta, no. Come on. No co jest, kurwa? O! Zacięcy jesteście na mnie. Czego stękasz, młoda? Chodź do tatusia. O! O! Chyba... Wow! Patrz, on kurwa Michaela Jacksona daje. Ho, ho, ho. Ty cwelu głupi. I z buta w mordę. Z nożem. Z noża. W pizdę. Kopniak. Ararero, tak kurwa. Basta, basta.